Święto dziś mają nasi rodzice, więc nie brak dla nich kwiatów i życzeń. Niechaj im zawsze blask słońca świeci, tego wam życzą szczęśliwe dzieci.
I wszyscy powiemy. Tego wam życzą
szczęśliwe dzieci. Przyszła mama, przyszedł tatuś do nas dziś do sali. Wszyscy siedzą uśmiechnięci i duzi, i mali. Dzisiaj mamy święto mamy, 100 buziaków wam damy, 100 uśmiechów, 100 100 uścisków i kwiatuszek.
serduszek, Hej,
To nasza łąka kwiatami usłana. Chciałabym, Żeby ją taką moja mama ujrzała. Może by wybrała kwiaty piękne, pachnące, ja dodam do nich życzenia i serce kochające. Miodem poczęstuję za to, że jesteście, bardzo wam dziękuję. Myślę, że dzisiaj macie dużo wolnego czasu. Zapraszam na małe co nieco do 100-milowego lasu. Kochamy mamusie, tatusia kochamy, zaraz dla nich specjalną piosenkę zaśpiewamy. Moja mama jest kochana, moja mama wszystko wie. Kiedy do niej się uśmiecham, tak zaśpiewam jej.
I klaszczemy.
La, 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 pam, pam, najpiękniejszą mamę mam. La, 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 pam, pam, najpiękniejszą mamę mam.